Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale. To jest nowa seria na moim kanale, w którym będę po prostu grał w gry. Tak, dobrze słyszycie, będę grał w gry. Może to niektórych nie zainteresować, ale no po prostu. Ale będą różne serie tam, no po prostu będą tam jakieś <clears throat> różne rzeczy pojawiały się na kanale, a więc no po prostu już nie będę przedłużał, zapraszam was do oglądania. Dzisiaj pierwsza gra, jaką nagram, to będzie Assembly Line, czyli linia produkcyjna. Tak szczerze wam powiem, że nie wiem za bardzo, o co chodzi w tej grze. Dobrze, w takim razie zaczynamy. Text tutorial. Welcome to Assembly Line. This game. Po prostu jakby no musimy tworzyć, po prostu musimy tworzyć linię produkcyjną, aby zarabiać pieniądze. O to chodzi w tej grze. Musimy zbudować starter. Dobra, czyli po prostu musimy zbudować tak linię pierwszą. Okej. Okay. Gdzie tutaj to? Dobra. A, nie, tutaj chyba. Mhm. Dobra, to po prostu, wiecie, musimy budować i zarabiać. Na początek mamy chyba 9, tak, 9 kratek, czyli budujemy starter. Tak. Teraz, no i seller. I co? Dobra. A, dobra. Jak to tutaj trzeba zrobić? 5, ten, 3 sekundy, select. A to na razie sobie aluminium weźmiemy. Dobra. I co? A, sprzedaje nam. Dobra, sprzedaje. Tylko wiecie co? A można to jakoś pomieszczać? Ej, halo, można to. A, można chyba.
Doskonale usmażone.
To tutaj, to tutaj.
Kto by pomyślał?
Tak, no dobra. I teraz tak. Ustawimy sobie więcej tych starterów. Czekajcie, wyłączę telewizor, bo nie wiem, po co mi jest. Dobra. Starter. Tutaj. Tak. Dobra. No i na razie chyba będziemy to ustawiali, jakoś tam zarobimy sobie na początek. Nie, nie chcę usuwać. Chcę obrócić. Dobra. No i no mamy tutaj, prawda, pierwszą taką linię produkcyjną. Co tutaj jest? Kłódka. No co, nie wiem, dobra, nie wiem, nieważne. A, i tutaj po prostu ulepszamy. Chwila, musimy to ustawić. Select. To tutaj ustawimy sobie, załóżmy, złoto.
Dobra. Tutaj diamenty. Tutaj. No tutaj żelazo. Dobra. Tak więc tutaj jeszcze można odblokować. A, można po prostu takie rzeczy sobie podblokowywać. No to. <clears throat> A, to jest coś takiego. Dobra, to patrzcie. Na przykład możemy zrobić coś takiego, <coughs> że weźmiemy, załóżmy, no nie wiem, na przykład <clears throat> takie coś sobie weźmiemy. I załóżmy, mamy tutaj, tak. Teraz to obrócimy w stronę, żeby to szło jakby no w lewo. O, no tutaj chyba będzie można naprawdę to odblokować, ten większy teren. Ile tutaj tego jest? O, no to takie jest. I teraz tak. To możemy zrobić sobie coś takiego właśnie z tym, że to przeniesiemy sobie tutaj, tak. I widzicie, i tutaj nam po prostu to transportuje. Teraz build, roller, tak. Ale teraz to przesuń. Dobra. No i po prostu nam tak to, wiecie, tak to robi się. O. Dobrze, i co tutaj jest? Nie, nie będziemy oglądać reklam, bo na razie chcę po prostu wam pokazać, jak to może działać ta gra. Tutaj mamy jeszcze jakieś. No to są te trzy podstawowe, które mamy co odblokowane. Piec. No taka, no ta cięciarka, dobra, nie pytajcie, nie wiem, jak to się wymawia. Wire roller, czyli jakby po prostu tam zamalujemy, czy coś takiego. To że tam możemy coś na tym robić. Potem jakby po prostu ręka taka robotyczna, że tam przenosi. Left selector, right selector. No takie różne, no. O, prasa hydrauliczna. <clears throat> Filtra, filtrowana, nie wiem. Split, splitter, left splitter. No, zobaczymy wszystko, o co w tym będzie chodziło z czasem. <coughs> No i mamy na razie 15 tysięcy. Tak więc możemy sobie. Wiem, co zrobię. No, to. Starter. Raz, dwa. O nie, nawet lepiej. Patrzcie, zrobimy coś takiego. Tak. No jeszcze tutaj. Te dwa startery. Tak, teraz nie chcę nic usuwać, tylko Te dwa startery obrócimy. Roller. O. O, i wiecie, o co mi chodzi, co nie? Tak. I teraz to sobie ustawimy, załóżmy na złoto. To na diamenty. To na aluminium. A czemu nam to? A, wiem, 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 wiem. Czekajcie, już to naprawiam. Bo ja ustawiłem to w złą stronę. O, dobra. Teraz to działa. Jeszcze chyba... Które nie jest ustawione? To nie jest ustawione, dobra. No to weźmiemy sobie miedź. I możemy zrobić tak właściwie z każdym. To co, weźmiemy sobie jeszcze tutaj seller, tutaj, tutaj. Tak. Nie, Boże, co ja wziąłem? To. Mi chodziło o startery. Co, jak to nie mogę więcej? Nie mogę? Ciekawe czemu. Dobra. A, bo chyba, bo nie mogę dlatego, że... Wiesz co, nie wiem, dlaczego nie mogę. Dobra, to teraz tak. To sobie przeniesiemy. To, znaczy to tutaj właściwie i to. Tak, i teraz sobie roller, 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 dobra. O nie, zapchnęło nam, dobra. Czekajcie, już to naprawiam. Dobra. Ale czy naprawdę nie mogę? Czemu nie mogę więcej starterów? Dobra. Odblokujemy sobie, ile mam już? 8 minut. Odblokujemy sobie teraz piecyk. Dobra. Nie wiem za bardzo, o co w tym piecyku chodzi. No, przetestujemy wszystko w następnym odcinku. To jest nasza pierwsza linia produkcyjna. To będzie sobie tak zarabiało i po prostu jakby w następnym odcinku będziemy to już bardziej rozwijali. Sorry za to, że to jest taki krótki odcinek, ale wiecie, bo to no po prostu jest taki jeden powód mały, dla którego odcinków nie mogę dawać dłuższych. Po prostu jest taka licencja bodajże do wykupienia i tam nie mogę po prostu dawać dłuższych niż 10 minut. A więc no to będziemy kończyli chyba ten odcinek. Tak więc jak mówiłem, sorry, że się powtarzam, ale to będzie się już tam robiło. Ja może w międzyczasie coś tam posprawdzam, jak to działa. Tak więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, no i po prostu, no cześć. No widzimy się w następnym odcinku. Pa.